Znalazłam dzisiaj taką super łączkę.
Dużo kwitów.
Na chwilę na niej poleżałam, ale później zabrałam się w to miejsce, gdzie jest przepiękna, znaleziona przeze mnie wiosną lipa. Obudziła we mnie piękne wspomnienia, tak jak zawsze zresztą je budzi.
Tak może, żeby twarz też było widać, jak zbieram, czy...
Przeczytajcie o tym w opisie, dlaczego jest tak dla mnie lipobranie ważne.
A z drugiej strony by się nie mogę.
Dzisiaj mam 50 lat, ale tak niedawno całkiem zbierałam ją z moją babcią. A dlaczego? Ponieważ już wtedy moja babcia wiedziała, jak super zdrowotna jest ta roślina. Te kwiaty, które w herbacie oddają nam wszystko, co tylko można. A co zawierają? Przeczytajcie, a teraz posłuchajcie. Jak pięknie śpiewały tam ptaki. Jak czyste miejsce wybrałam. To jest ważne. No a później zajęłam się już wykładaniem na taką starą tacę od piekarnika wszystkich kwiatów. Ja suszę je tak w 30 do 40 stopniach w przewiewnym miejscu na tarasie. Samo wykładanie już było przyjemnością. Ona tak pachnie. Ona ma w sobie taką moc, taki smak. Uwielbiam herbaty z lipą. Nie tylko wtedy, kiedy jestem chora. Uwielbiam ją cały czas, dlatego że zioła towarzyszą mi od najmłodszych lat. No i czas postawić je na tarasie. Pięknie pachną. Niech czekają teraz do jesieni.